Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie 29 marca w Wielki Piątek. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Jana. Będzie to opis męki pańskiej, dwa rozdziały, 18 i 19. Posłuchajmy tego opisu. Kiedy Jeszua powiedział to wszystko, poszedł wraz ze swymi Talmidim na drugą stronę potoku, który zimą płynie przez dolinę Kidronu, na miejsce, gdzie rósł gaj drzew. I wraz ze swymi Talmidim wszedł do niego. A Juda, który go wydawał, też znał to miejsce, bo Jeszua często spotykał się tam ze swymi Talmidim. Juda poszedł tam więc, zabierając oddział żołnierzy rzymskich i kilku strażników świątynnych przydzielonych przez głównych Kohanim i Pruszim. Mieli ze sobą broń, lampy i pochodnie. Jeszua, który wiedział o wszystkim, co ma się z nim stać, wyszedł do przodu i zapytał ich: Kogo chcecie? Jeszui z Nacaret, odpowiedzieli. Rzekł im: Jam jest. A stał też z nimi Juda, ten, który go wydawał. Kiedy powiedział: Jam jest, cofnęli się i upadli na ziemię. Więc zapytał ich jeszcze raz: Kogo chcecie? I powiedzieli: Jeszui z Nacaret. Powiedziałem wam, jam jest, odrzekł Jeszua. Więc jeśli to mnie chcecie, dajcie odejść tym innym. Stało się tak, aby wypełniło się to, co on powiedział: Nie utraciłem żadnego z tych, których mi dałeś. Wtedy Szymon Kefa, który miał miecz, wyjął go i uderzył niewolnika Kohena Hagadola, odcinając mu prawe ucho. A niewolnik miał na imię Melech. Jeszua powiedział do Kefy: Włóż swój miecz z powrotem do pochwy. To kielich, który dał mi mój ojciec. Czyż mam go nie wypić? Zatem oddział żołnierzy rzymskich i ich dowódca wraz ze strażą świątynną Judejczyków pojmali Jeszuę, związali go i zaprowadzili najpierw do Anana, teścia Kajafy, który owego pamiętnego roku był Kohenem Gadolem.
To właśnie Kajafa doradził przedtem Judejczykom, że dobrze byłoby, gdyby jeden człowiek umarł za lud. Szymon Kefa i jeszcze inny Talmid poszli za Jeszuą. Ten drugi Talmid był znany Kohenowi Hagadolowi, a poszedł z Jeszuą na dziedziniec Kohena Hagadola. Lecz Kefa stał na zewnątrz, przy bramie. Więc ten drugi Talmid, znany Kohenowi Hagadolowi, wyszedł z powrotem na zewnątrz i porozmawiał z kobietą pilnującą bramy, a potem wprowadził Kefę do środka. Kobieta przy bramie powiedziała do Kefy: Czy ty nie jesteś następnym z Talmidim tego człowieka? Powiedział: Nie, nie jestem. A niewolnicy i strażnicy rozpalili ognisko, bo było zimno, i stali naokoło, grzejąc się. Kefa dołączył do nich i stał tam, również się grzejąc. Kohen Hagadol wypytywał Jeszuę o jego Talmidim i o to, czego nauczał. Jeszua odrzekł: Przemawiałem do wszystkich całkiem otwarcie. Zawsze nauczałem w synagodze albo w świątyni, gdzie spotykają się wszyscy Żydzi, i niczego nie mówiłem w tajemnicy. Dlaczego mnie więc wypytujesz? Przepytaj tych, którzy słyszeli, co do nich mówiłem. Przecież oni wiedzą, co mówiłem. Na te słowa jeden ze strażników tam stojących uderzył Jeszuę w twarz i powiedział: Tak się rozmawia z Kohenem Hagadolem? Jeszua odrzekł mu: Jeśli powiedziałem coś źle, oznajmij publicznie, co było złe. Ale jeśli miałem rację, to czemu mnie bijesz? Więc Anan odesłał go wciąż w pętach do Kajafy, Kohena Hagadola. Tymczasem Szymon Kefa stał i ogrzewał się. Powiedzieli do niego: Czy ty również nie jesteś jednym z jego Talmidim? Zaprzeczył mówiąc: Nie, nie jestem. Jeden z niewolników Kohena Hagadola, krewny tego, któremu Kefa odciął ucho, powiedział: Czy ja cię z nim nie widziałem w gaju? I znów Kefa zaprzeczył i w tej samej chwili zapiał kogut. Powiedzi Jeszuę do Kajafy, do siedziby namiestnika. Był już wczesny ranek. Nie weszli jednak do budynku dowództwa, bo nie chcieli skalać się rytualnie, aby móc spożyć wieczerzę w Pesach.
Więc Piłat wyszedł do nich na zewnątrz i powiedział: Jakie macie zarzuty przeciwko temu człowiekowi? Odpowiedzieli: Gdyby niczego złego nie uczynił, to byśmy go do ciebie nie prowadzili. Piłat rzekł do nich: Zabierzcie go i osądźcie według waszego prawa. Judejczycy odparli: Nie mamy mocy prawnej, aby skazywać kogoś na śmierć. Stało się tak, aby się wypełniło, co powiedział Jeszua o tym, w jaki sposób miał umrzeć. Piłat powrócił więc do siedziby dowództwa, wezwał Jeszuę i powiedział do niego: Czy jesteś królem Żydów? Jeszua odrzekł: Pytasz o to sam z siebie, czy inni ci o mnie powiedzieli? Piłat odrzekł: Czy ja jestem Żydem? Twój własny naród i główni Kohanim oddali cię w moje ręce. Co uczyniłeś? Jeszua odrzekł: Moja władza królewska nie ma umocowania w porządku rzeczy na tym świecie. Gdyby tak było, moi ludzie walczyliby, abym nie został pojmany przez Judejczyków. Lecz moja władza królewska nie pochodzi stąd. Czyli, powiedział do niego Piłat, jesteś jednak królem? Jeszua odrzekł: Ty mówisz, że jestem królem. Ja narodziłem się po to i po to przyszedłem na świat, aby złożyć świadectwo o prawdzie. Każdy, kto należy do prawdy, słucha mnie. Piłat zapytał go: Co to jest prawda? Powiedziawszy to, Piłat znów wyszedł na zewnątrz do Judejczyków i powiedział im: Nie znajduję podstaw do zarzutów przeciwko niemu. Macie jednak zwyczaj, abym na Paschę wypuszczał jednego więźnia. Czy chcecie, żebym wam wypuścił tego, króla Żydów? Ale oni wrzasnęli: Nie, nie tego człowieka, ale Barabbę. Barabba był wywrotowcem. Wtedy Piłat zabrał Jeszuę i kazał go wychłostać. Żołnierze ukręcili gałązki ciernia na kształt korony i włożyli mu na głowę. Odziali go w purpurowy płaszcz i podchodzili do niego, powtarzając w kółko: Witaj, o królu Żydów! I bijąc go po twarzy, i bijąc go po twarzy. Piłat jeszcze raz wyszedł na zewnątrz i powiedział do tłumu: Posłuchajcie, wyprowadzę go tu do was, żebyście zrozumieli, że nie znajduję zarzutów przeciwko niemu.
I Jeszua wyszedł w koronie z cierni i purpurowym płaszczu. Piłat powiedział do nich: Spójrzcie, oto człowiek. Kiedy główni kohanim i strażnicy świątyni ujrzeli go, zawołali: Zabić, ukrzyżuj go! Zabić, ukrzyżuj go! Piłat powiedział do nich: Sami go weźcie i zabijcie, ukrzyżujcie, bo ja żadnych zarzutów przeciwko niemu nie znajduję. Judejczycy odpowiedzieli mu: My mamy prawo, według tego prawa on powinien zostać stracony, bo czynił z siebie Syna Bożego. Słysząc to, Piłat jeszcze bardziej się wystraszył. Poszedł z powrotem do siedziby dowództwa i zapytał Jeszuę: Skąd jesteś? Ale Jeszua nie odpowiedział. Więc Piłat powiedział do niego: Nie chcesz ze mną rozmawiać? Czy nie rozumiesz, że mam władzę albo cię wypuścić, albo kazać cię ukrzyżować? Jeszua odrzekł: Nie miałbyś nade mną żadnej władzy, gdyby ci nie została dana z góry. Dlatego ten, który mnie tobie wydał, jest winny większego grzechu. Słysząc to, Piłat usiłował znaleźć jakiś sposób, żeby go uwolnić. Ale Judejczycy krzyczeli: Jeśli uwolnisz tego człowieka, to znaczy, że nie jesteś przyjacielem Cezara. Każdy, kto się podaje za króla, sprzeciwia się cesarzowi. Kiedy Piłat usłyszał, co mówią, wyprowadził Jeszuę na zewnątrz i usiadł na tronie sędziowskim w miejscu zwanym Brukiem, po aramejsku Gabbata. Było około południa w dniu przygotowania Pesach. Powiedział do Judejczyków: Oto wasz król. Oni zawołali: Zabierz go, zabierz go, ukrzyżuj. Piłat rzekł do nich: Czy chcecie, żebym ukrzyżował waszego króla? Główni kohanim odparli: Nie mamy innego króla prócz cesarza. Wtedy Piłat wydał im Jeszuę, aby go ukrzyżowano. Zabrali więc Jeszuę. Sam dźwigając krzyż, wyszedł na miejsce zwane Czaszką, po aramejsku Golgota. Tam przybili go do krzyża razem z dwoma innymi, po jednym z każdej strony, a Jeszuę w środku. Piłat kazał też napisać i przybić na krzyżu informację, która głosiła: Jeszua z Nazaret, król Żydów.
Wielu Judejczyków czytało tę informację, bo miejsce, gdzie przybito Jeszuę do krzyża, było blisko miasta, a była ona wypisana po hebrajsku, łacińsku i grecku. Główni kochanim Judejczyków powiedzieli więc do Piłata: Nie pisz król Żydów, ale powiedział: Jestem królem Żydów. Piłat odparł: Com napisał, tom napisał. Kiedy żołnierze przybili Jeszuę do krzyża, wzięli jego szaty i podzielili je na cztery części, po jednej dla każdego żołnierza. I została jeszcze spodnia tunika. A tunika była utkana bez szwów, od góry do dołu z jednego kawałka. Powiedzieli więc sobie: Nie powinniśmy rozdzielać jej na kawałki, ciągnijmy o nią losy. Stało się tak, aby wypełniły się słowa Tanach. Podzielili moje ubranie między siebie i grali o moją szatę. Dlatego żołnierze tak postąpili. Obok krzyża Jeszui stała jego matka, siostra jego matki Miriam, żona Klofy oraz Miriam z Magdali. Kiedy Jeszua ujrzał swą matkę i Talmida, którego kochał, stojących tam, powiedział do swej matki: Matko, oto syn twój. Potem powiedział do Talmida: Oto matka twoja. I odtąd Talmid ów zabrał ją do swego domu. Potem, wiedząc, że wszystkie rzeczy osiągnęły już swój cel, Jeszua, aby wypełnić słowa Tanach, powiedział: Pragnę. Było tam naczynie pełne taniego, kwaśnego octu, zamoczyli więc w tym winie gąbkę, zatknęli ją na hizop i podali mu do ust. Kiedy Jeszua skosztował wina, powiedział: Wykonało się. Opadła mu głowa i oddał ducha. Był to dzień przygotowania i Judejczycy nie chcieli, żeby ciała pozostawały na krzyżu w szabat, ponieważ był to szczególnie ważny szabat. Poprosili więc Piłata, aby kazał połamać nogi i usunąć zwłoki. Przyszli żołnierze i połamali nogi pierwszemu człowiekowi wiszącemu na krzyżu obok Jeszui, potem nogi drugiego. Ale gdy podeszli do Jeszui i spostrzegli, że już umarł, nie łamali mu nóg. Jednak jeden z żołnierzy przebił mu włócznią bok i od razu wypłynęła krew i woda.
Człowiek, który to widział, zaświadczył o tym, a jego świadectwo jest prawdziwe. I wie on, że mówi prawdę, abyście i wy mogli zaufać. Bo rzeczy te wydarzyły się, aby wypełnił się ten fragment Tanach. Ani jedna z jego kości nie będzie złamana. A jeszcze inny fragment mówi: będą patrzeć na tego, którego przebili. Potem Józef z Ramataim, który był talmidem Jeszui, ale potajemnie, ze strachu przed Judejczykami, zapytał Piłata, czy może dostać ciało Jeszui. Piłat dał zgodę. Józef więc przyszedł i zabrał ciało. Również Nakdimon, który z początku poszedł do Jeszui nocą, przyszedł i przyniósł ponad 30 kilogramów wonności, mieszanki miry i aloesu. Wzięli ciało Jeszui i owinęli je w lniane prześcieradła wraz z wonnościami, zgodnie z judejskim zwyczajem pogrzebowym. Niedaleko miejsca, gdzie go ukrzyżowano, był ogród, a w ogrodzie nowy grób, w którym jeszcze nikogo nie pochowano. A ponieważ był to dla Judejczyków dzień przygotowania i ponieważ grób był niedaleko, tam właśnie pochowano Jeszuę. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, ten opis Janowej Ewangelii bardzo też długi i myślę, że taki poruszający. Można rzeczywiście, kiedy się tak wczuwamy w to, co się tam działo, słuchamy tych różnych ludzi, tych, którzy towarzyszyli Panu Jezusowi, tych, którzy Go oskarżali, wydali taki niesprawiedliwy sąd, to może rzeczywiście to gdzieś tam nas wewnętrznie poruszać, ale na pewno dobrze byłoby, żeby właśnie ten dzisiejszy dzień, Wielki Piątek, męka Pana Jezusa i śmierć na krzyżu, żeby była takim momentem, w którym jeszcze bardziej docenimy, ukochamy Jezusa, który oddaje za nas życie. Jeszcze bardziej pokochamy krzyż, który na początku był narzędziem ogromnego jakiegoś szyderstwa. Śmierć krzyżową wymyślili Fenicjanie i to była śmierć dla niewolników, dla tych, którzy nie mieli żadnych praw.
Gdyby Pan Jezus umarł od kamieni, umarłby jak Żyd, jak jeden z Żydów, dlatego że Żydzi taką wymierzali karę. Zresztą wiemy o tym z dalszych, późniejszych też różnych fragmentów i wcześniejszych, kiedy chcieli go ukamienować. Żydzi w taki sposób właśnie wymierzali karę. Rzymianie kładli głowę pod miecz, przez ścięcie zabijano. Natomiast właśnie najbardziej taką haniebną śmiercią w tamtym czasie była śmierć krzyżowa, było ukrzyżowanie. Pan Jezus taką śmierć przyjął, dlatego że chciał pokazać wobec wszystkich narodów, wszystkich wieków, że nie umiera ani jak Żyd, ani jak Rzymianin, ani jakiejkolwiek innej zwyczajów, narodowości, ale umiera jak niewolnik. Niewolnicy mogli być z każdego kraju, z każdego państwa, czyli umiera jak najbardziej pogardzany z ludzi, ale w ten sposób też pokazuje, że jest najbliżej ludzi, że ta śmierć niewolnika jest śmiercią za wszystkich, którzy są w niewoli, są niewolnikami grzechu. Że właśnie przyjmując taką haniebną śmierć krzyżową, wyzwala nas z tej haniebnej, przeklętej rzeczywistości grzechu i śmierci. Oczywiście tych, którzy przyjmują Jego krzyż, którzy tym krzyżem otwierają sobie niebo, usprawiedliwienie z grzechów. Kochajmy więc krzyż. Nie pozwólmy też w takim naszym sercu, w naszej duchowości, aby stał się on dla nas jakimś takim znakiem, przepraszam za takie słowo, oklepanym, takim, że a tam czy jest, czy go nie ma, czy go robimy poprawnie, ładnie, tak pięknie, jakoś z czcią, czy go robimy byle jak na sobie. To co to za różnica? Właśnie nie pozwólmy na to w tej takiej naszej wewnętrznej duchowości, bo bez krzyża nie ma zmartwychwstania. Im częściej będziemy na niego patrzeć z miłością, tym bardziej będziemy szli też tą drogą krzyżową, ale ku zmartwychwstaniu, ku zmartwychwstaniu. I jeszcze jedno, w Wielki Piątek krzyż jest adorowany. My przed nim klękamy, całujemy ten krzyż. Krzyżowi dzisiaj oddaje się Cześć i hołd przyklęka się przed krzyżem w tej liturgii, w tym procesyjnym pójściu, w liturgii wieczornej Wielkiego Piątku. Przyklęka się tak jak przed Najświętszym Sakramentem. Tak się dzisiaj go traktuje, jak Najświętszy Sakrament. Więc moi drodzy, też z taką wielką też dla Was odwagą i czułością zwracam się, żebyście bronili krzyża, żebyście bronili krzyża. To nie jest, już mówiłem, jakiś taki byle jaki znak, tylko dawajmy ten znak. My jako chrześcijanie, katolicy, zwłaszcza w Polsce, mamy prawo, i to nie jest żaden jakiś ponad nie wiadomo co, nie wiadomo jaki stan, mamy prawo. To nam gwarantuje też umowa, jaką zawarliśmy między państwem a obywatelami. Mamy prawo, żeby krzyż był w miejscach publicznych, dlatego że jesteśmy chrześcijanami, że jesteśmy katolikami. Mamy pełne prawo i żaden samozwańczy Piłat, Herod, arcykapłan, Judasz nie ma prawa, on nie ma prawa. My mamy prawo, by krzyże były w miejscach publicznych, a ten Judasz, który chce zniszczyć krzyż, nie ma prawa, nie ma żadnego prawa, żeby go ściągać ze szkół, z urzędów publicznych, ze szpitali, czy jeszcze gdziekolwiek. My jako chrześcijanie chcemy, żeby krzyż był, mamy wolność religijną i pełne prawo do tego, żeby ten krzyż tam był, tam wisiał. W salach lekcyjnych, w salach szpitalnych, urzędach publicznych. Mamy do tego prawo, ale to prawo będziemy oczywiście chcieli zachować i egzekwować też tylko wtedy, kiedy będziemy wewnętrznie czuli ważność krzyża i kochali krzyż. Bo jeśli ktoś go nie będzie wewnętrznie odczuwał, kochał, to potem bardzo szybko sprzeda ten krzyż, zgodzi się na jakieś diabelskie kompromisy, że pod płaszczem jakiejś pseudotolerancji powiemy, no tak, rzeczywiście musimy uczynić państwo wolnym totalnie od wszystkich znaków religijnych, oprócz oczywiście kilkukolorowej flagi, która za chwilę może zawisnąć w miejsce krzyża. Dlatego, siostry i bracia, kochani, wielkopiątkowo tak mocno was jeszcze raz o to proszę. Dzisiaj adorujmy krzyż, kochajmy krzyż i brońmy krzyża.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Niech ten dzień będzie też taki pełen zadumy, oczywiście też postu, który dzisiaj obowiązuje, postu ścisłego, no ciszy i oczywiście spotkania z Jezusem w liturgii wielkopiątkowej. Z Panem Bogiem. Do jutra, jeśli Bóg da.